Cześć, jestem Julia, dzisiaj jest 2 września, a to fragment z dzisiejszej Ewangelii. Panie, przekazałeś mi 5 talentów, oto drugie 5 talentów zyskałem. Panu Jezusowi chodzi o to, że jeżeli już przejdziemy przez tą najgorszą drogę, czyli właśnie odkrycie swoich talentów, musimy je cały czas rozwijać, aby one po prostu w nas nie zanikły. Podajmy przykład, na przykład lubisz grać w siatkówkę i to jest twój talent. To nie wystarczy, żebyś po prostu był w tym mistrzem. Musisz cały czas to rozwijać, na przykład słuchać się trenerów, musisz też poświęcać temu dużo czasu. I Pan Jezus mówi, że właśnie rozwijanie swoich pasji lub talentów to jest najlepsza droga do świętości. Więc pamiętajcie o tym i o swoich talentach. A dzisiejszym challenge'em jest to, po prostu rozpisz na kartce, nie wiem, na telefonie wszystkie swoje talenty i zastanów się, czy któryś nie jest przed ciebie zaniedbany. Więc pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górze. Cześć!